Dzień dobry, witam Was serdecznie. Cieszę się, że mogę mówić do Ciebie. Cieszę się, że będę mógł się dzielić znów następnymi moimi przemyśleniami i moją drogą z moim Bogiem, a też myślami, które mi towarzyszą w tym czasie, związanej ze studiowaniem Bożego Słowa, ale także z modlitwami. Wierzę, że Bóg dzisiaj mówi i wierzę, że Bóg będzie mówił także dzisiaj. I temat mój jest bardzo ciekawy. Cuda nie zmieniają nas, chociażbyśmy chcieli. Ale cuda nas nie zmieniają, cuda nas informują, cuda są absolutnie przepiękne, mówią nam o tym, kto czyni cuda, mówią nam o Bogu, ale one nie zmieniają naszego życia i chcę pokazać to na podstawie Bożego Słowa, że to jest prawdziwe. A co nas zmienia? Bo chyba o to przede wszystkim mi chodzi. Nie chodzi mi tylko o zaprzeczenie, ale chodzi mi o to, żeby wyeksponować to, o czym, o czym chcę dzisiaj powiedzieć. List do Rzymian, dwunasty rozdział i drugi werset mówi: przemieńcie się przez odnowienie umysłu waszego, abyście umieli rozróżnić, co jest dobre, miłe, doskonałe, co jest wolą Bożą. A więc ja wierzę, że to, co może zmienić życie człowieka i co zmienia życie człowieka, to zmiana sposobu myślenia. Ze sposobu myślenia, który mieliśmy, do sposobu myślenia, który Bóg nam daje przez swoje słowo. A więc wierzę w to, że przemiana przychodzi przez transformację mojego umysłu, a nie przez to, że oglądam cuda. Mogę oglądać wiele cudów i to może w ogóle nie zmienić mojego życia. Nawet mogę być uczestnikiem ich, albo tym, który otrzymuje ten cud, który uczestniczy w nim, na przykład przez uzdrowienie. I to może w ogóle nie zmienić mojego życia. To, co zmienia moje życie, to na pewno sposób myślenia. I Boże Słowo uczy nas, że to słowo metanoja, nawrócić się, to oznacza nawrócenie albo przyjście i upamiętanie przed Bogiem oznacza jedną rzecz. To oznacza przemianę, zmianę sposobu myślenia. A więc potrzebujemy zmienić sposób, sposób myślenia, by Królestwo Boże i sposób Królestwa Bożego, ten sposób myślenia Królestwa Bożego mógł zamieszkać w nas po to, abyśmy mogli uwolnić Królestwo Boże na ziemi, tam gdzie jesteśmy, w tych miejscach, w których jesteśmy. I dzisiaj chciałbym chwilę powiedzieć i podzielić się z wami tym, bo myślę, że to jest bardzo fajny i taki, wierzę, świeży, od Boga dany yy, obraz. Ewangelia Marka osiem, ósmy rozdział trzynastego wersetu. I opuścił ich, wsiadł do łodzi i przeprawił się na drugą stronę. A uczniowie zapomnieli wziąć chlebów. Mieli ze sobą w łodzi tylko jeden bochenek. I nakazywał im, mówiąc: baczcie i wystrzegajcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. A oni rozmawiali między sobą o tym, Że chleba nie mają. Zauważył to Jezus i rzekł do nich, o czym rozmawiacie? Czy o tym, że chleba nie macie? <laughs> Jeszcze nie pojmujecie, nie rozumiecie, czy serce wasze jest nieczułe? Macie oczy, a nie widzicie, macie uszy, a nie słyszycie i nie pamiętacie, gdy łamałem pięć chlebów dla pięciu tysięcy, ile koszów pełnych resztek chleba zebraliście? Odpowiedzieli mu dwanaście. A ile koszów pełnych okruszyn zebraliście siedmiu chlebów dla czterech tysięcy? Odpowiedzieli mu siedem. I rzekł im, jeszcze nie rozumiecie? Kontekst jest troszkę szerszy. Przeczytajcie Ewangelia Mateu- Marka, ósmy rozdział od pierwszego wersetu. Mówi nam o pewnym kontekście. W owych dniach, gdy znowu było wielkie mnóstwo ludu, a nie mieli co jeść, przywołał uczniów i rzekł do nich, żal mi tego ludu, bo już, bo już trzy dni są ze mną, nie mają co jeść. Jeśli rozpuszczę ich głodnych do domu, ustaną w drodze. A przecież niektórzy z nich przybyli z daleka. I odpowiedzieli mu uczniowie jego, skądże ktoś potrafi ich nakarmić chlebem tutaj na pustyni? I zapytał ich, ile macie chlebów? A on im rzekł siedem. I później znacie tą historię, już nie będę dalej jej czytał, ale to jest ten kontekst, że uczniowie są w tej sytuacji, gdzie, gdzie, gdzie jest te kilka tysięcy ludzi głodnych. Jezus postanawia, że ich nakarmi, bierze te kilka chlebów, modli się, łamie, daje uczniom w ręce, aby oni łamali, rozdzielali i właściwie w ich rękach następuje cud. Oni oglądają cud pomnożenia z tych kilku chlebków. Cały wielki tłum ludzi jest nakarmiony, jest absolutnie, wszyscy są nakarmieni. I jeszcze zostaje mnóstwo resztek. Oni zbierają te resztki, żeby się nic nie zmarnowało. I po czym płyną w jedno miejsce i później w następne miejsce. Jest napisane, że oni przepłynęli w to następne miejsce i kiedy tak płynęli, mieli tylko jeden bochenek chleba, zaczynają ze sobą rozmawiać i mówią do siebie, no ale nie mamy chleba, co będziemy jedli? I wszyscy zaczynają na ten temat rozmawiać i mamy chleba. <laughs> I nagle Jezus, przyglądając się im, mówi do nich, słuchajcie, musicie wystrzegać kwasu faryzeuszy i Heroda. I, i właściwie w pewnym sensie było to jakby obok. Dlaczego Jezus mówi do nich o, o faryzeuszach? Dlaczego mówi o Herodzie? Bo mówi o dwóch sposobach myślenia, które są obecne w tamtej kulturze, w tamtym czasie. Ten sposób myślenia faryzeuszy to, była, to był system religijny, w którym chodziło o to, żeby wykonywać rzeczy i robić rzeczy. I jak będziemy dobrze robili, to otrzymamy od Boga zapłatę i będziemy zbawieni. I inny system to był humanizm, system polityczny, który, który mówił, miarą wszystkiego jest człowiek i to od człowieka wszystko zależy.
I kiedy, i kiedy, kiedy On zwraca się do nich, by powiedzieć, uważajcie na ten sposób myślenia, bo ten sposób myślenia jest niewłaściwy, jest niedobry i przyniesie dla waszego życia zniszczenie, to dalej oni właściwie nie słuchają tego, co On mówi do nich, wcale nie są przejęci tym, co On do nich mówi i jak ich ostrzega, ale zaczynają rozprawiać i rozważać to, że nie mają chleba i w końcu Jezus zauważył to i rzekł do nich, o czym rozmawiacie? Czy o tym, że chleba nie macie? I, i wtedy jest zupełnie zaskoczony, jest, jest totalnie zaskoczony. Mówi, ale to, ale to jak? Ale to o co chodzi właściwie? Chłopaki, co się stało? Jeszcze niedawno przez wasze ręce byli ludzie nakarmieni, dlatego że pobłogosławiłem i uwolniłem moc pomnażania przez dziękczynienie. I teraz oglądaliście to, że ja jestem źródłem, ja jestem pokarmem, ja jestem chlebem, ja mogę wszystko uczynić i macie jeden bochenek i martwicie się, rozmawiacie, że nie macie chleba? I to oznaczało jedną rzecz. To oznaczało, że uczniowie mieli nieprzemieniony umysł. Oni nie pamiętali o tym, co On uczynił, ale pamiętali na swój brak, który teraz widzieli. Ten brak był ważniejszy niż to, co Bóg uczynił wcześniej. I tak w naszym życiu nieraz jest, że brak w danym momencie jest ważniejszy niż to, co Bóg uczynił w naszej historii. I to jest przerażające. Dzisiaj pytanie jest, czy ta sytuacja zmieni to pokolenie, czy ta sytuacja trudna zmieni, e, s-, zmieni nas. Nawet jeśli będziemy oglądali niezwykłe cuda i wielkie rzeczy. Według mnie nie. Według mnie zmieni tylko nas zmiana sposobu myślenia. Jeśli będziemy mieli, jeśli zmienimy swój sposób myślenia ze sposobu myślenia, który jest oparty o uczynkowość, z której otrzymamy zbawienie, to, to, to jest pomyłka. Jeśli weźmiemy sposób myślenia humanizmu, który mówi, że miarą wszystkiego jest człowiek, to znaczy w tej sytuacji stracimy nadzieję, dlatego że nie mamy jako ludzie rozwiązania. W taki sposób tracimy nadzieję. Natomiast jeśli Jezus jest w centrum i przemienimy nasz sposób myślenia, zaczniemy myśleć tak, jak Bóg myśli, że każdy brak jest okazją do tego, żeby Bóg się w tym poruszał. Każda trudność jest okazją do tego, żeby Bóg pokazał swoją chwałę. Każda niemożliwość jest możliwością do tego, żeby Bóg pokazał, że On ma możliwości. Każda trudna sytuacja jest wyzwaniem do tego, aby Bóg mógł przyjść i mógł przemienić przez ciebie i przeze mnie. I Jezus mówi, czy wy nie rozumiecie, jeśli nie mamy przemienionego sposobu myślenia, a tylko oglądamy cuda, to to, to nie zmienia naszego spo-, sposobu rozumienia, widzenia, słyszenia, a także to ma wpływ na nasze, na nasz sposób pojmowania wewnętrznie naszego serca. Nawet nasze serce jest nieczułe i nie rozumie tych rzeczy.
I chcę Ciebie zachęcić do tego, żebyś wziął Słowo Boże i żebyś przemienił swoje, swój sposób myślenia. Żebyś zobaczył, że Bóg mówi, że On jest tym, ufaj i wierz, dlatego że On jest tym, który odpowie Tobie, że On jest tym, który chce wejść w Twoje życie i przez Ciebie dokonać cudów tam, gdzie jesteś. On chce te rzeczy uczynić i jeśli tylko jest sytuacja, w której pojawia się potrzeba, to Bóg już ty, wtedy jest i chce Ciebie i mnie użyć do tego, żeby ta potrzeba została zaspokojona. A więc jesteśmy aktywni, dlatego że wiemy, kim jesteśmy, bo mamy przemieniony umysł. Wiemy, że jesteśmy synami Królestwa, którym Bóg daje mandat do tego, abyśmy my mogli pomóc temu społeczeństwu, abyś ty i ja mógł pomóc ludziom, którzy są wokół ciebie, abyś mógł się ruszyć. Nie by zasłużyć na zbawienie, bo już je masz, ale by pomóc tym, którzy tego, tej pomocy potrzebują, a ty i ja jesteśmy przeznaczeni i powołani w tych dniach do tego, żeby pomóc. A więc znaki i cuda nie zmieniają twojego życia i nie zmienią twojego życia, ale przemieniony umysł zmieni całkowicie twoje życie. Przemieńcie się przez odnowienie umysłu waszego, abyście umieli rozróżnić, abyście mieli zdolność widzenia, rozumienia i abyście pamiętali o tym, co Bóg uczynił. Słowo uczy nas, abyśmy pamiętali na poprzednie rzeczy, poprzednie lata, poprzednich ludzi, którzy, przez których Bóg się objawił i czynił niezwykłe rzeczy, ale także, żebyśmy pamiętali na to, co On uczynił w przeszłości w naszym życiu i przez nas. Ja wspominam tę chwilę i w takiej chwili jak ta, która jest trudna, wspominam mojego Boga, który z każdej trudnej sytuacji mnie wyrwał i przeprowadził mnie przez każdą trudną sytuację. I mogę wiedzieć, że trudna sytuacja jest świetnym wyzwaniem dla Boga. Nie ma wody, no to On ją wydobędzie chociażby ze skały. Nie ma, nie ma chleba, to On sprowadzi mannę, jeśli trzeba będzie. Nie ma zasobów, to On przyniesie zasoby. Dlaczego? Bo On jest Bogiem cudów. On może to uczynić. I On chce to uczynić. Dlatego zachęcam się, abyś miał przemieniony umysł. Aby w twoim umyśle był porządek zgodnie z Bożym Słowem, który mówi o tym, że ty jesteś synem Królestwa i pochodzisz stamtąd. Twoja ojczyzna jest w niebie. To tam jest twój sposób myślenia, widzenia, patrzenia. Tam jest źródło twojego zaopatrzenia i źródło wszelkich możliwości. Błogosławię Cię i modlę się o to, aby Bóg dał Ci nowe pomysły, aby Bóg Ciebie dotknął w dzisiejszych dniach i żebyś nie był pasywny, a żebyś był aktywny w Słowie Bożym, abyś zaczął je e, brać do swojego serca, do swojego umysłu, byś przemienił umysł na, z czego? Z tego, że jest niemożliwe na to, że jest możliwe. Z tego, że nie ma wyjścia na to, że jest wyjście. Z tego, że nie ma odpowiedzi na to, że są odpowiedzi. Z tego, że ktoś jest chory i on zostanie uzdrowiony. Z tego, że jest brak, ale on zaspokoi ten brak. Zmień swój sposób myślenia i modlę się o Ciebie, aby to było Twoim udziałem w imieniu Jezusa Chrystusa. Trzymaj się. Cześć!